Dobra, witamy w pierwszym gameplayu z Rush Wars. E, Nie ma na razie dźwięku, nie wiem dlaczego tak jest, ale zostawcie łapkę, gierka się prezentuje spoko, więc mam nadzieję, że sobie tutaj pogramy. Jest na razie samouczek. E, Dajemy tu jednostkę jedną i zobaczymy, co się tutaj podzieje. Dobra. Możemy wystawiać nasze jednostki, tak? Im więcej i strzelamy tutaj, atakujemy tę bazę. Bo dlaczego nie ma dźwięku, tego nie wiem. To wina mojego tabletu. Gram na iPadzie, więc w systemie iOS, systemem iOS, więc zobaczymy. Gierka jest podobna do Clash of Clans i Boom Beach, w sumie jest to takie połączenie. E, zobaczymy. Dostaliśmy jakąś skrzynkę. Zostawcie łapkę, jeżeli wam się odcinek podoba. Ok. Bierzemy skrzyneczkę, dostajemy z tego złoto i Pitcher, czyli nową postać, e, którą możemy użyć. To jest nasza baza z tego, co widzę. E, this is your camp. Ok, to jest nasz obóz. E, tutaj możesz odpocząć i przygotować się do następnej <laughs> potyczki. Fajnie wygląda ten dinozaur mechaniczny. E, uderz w a-, e, przycisk atakuj. Kiedy, ale jeżeli jesteś, kiedy będziesz spragniony złota, więc większej ilości złota. Dobra, bierzemy. Tym razem weźmiemy tą Pitcher, tą panią i zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo czemu nie ma dźwięku? To jest na razie samouczek, więc prawdopodobnie przez to. Tip, you can save troops to deploy. Ok, czyli mogę jakby zatrzymywać, tak, naszych, nasze jednostki przed atakiem, tak? Może, możemy włączyć atak i dopiero potem te jednostki jakby um, uruchomić. Ok, zbieramy sobie to złoto. Widzę, że tu są te butle z... No właśnie, te butle wybuchają, więc nie wiem, czy to jest osłona, czy to może poranić te butle, mogą zranić też te jednostki. To jest ciekawe. Ok, mamy trzy gwiazdki kolejne. I trzy expa, mamy kluczyk. Tutaj zdobywamy pewnie klucze jakieś. O, proszę bardzo, dostaliśmy arcade. Ciekawe, co daje ta karta. Jestem strasznie ciekawy. Tu mamy te opcje. First airdrop found. Need, let's attack again. Ok, czyli musimy znowu zaatakować. Patrzcie, tu jest ten arcade. Ciekawe, co on daje tak swoją drogą. Zobaczymy. Na razie ten cały samouczek sobie tutaj zagramy. Airdrops can be used to take out the group of enemies. Ok, czyli możemy grupy przeciwników tutaj pokonać. Ok, czyli tak to wygląda, jak widzicie. Czyli to te butle z benzyną, one wybuchają. No dobra, wejdźmy sobie tak e, i zobaczymy, czy e, poradzą sobie nasi Oj, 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 patrzcie. Nie jest tak prosto. Albo ja po prostu źle to źle zacząłem. No raczej tak i przegraliśmy niestety. Okej, przejdźmy sobie dalej, bo to tylko chyba te, czy testowa-, nie, musi, musimy to jednak przejść. Ja sobie wezmę może troszkę, o tak, jednostki i zobaczymy, czy ta kombinacja już teraz nam e, pomoże. Cześć Pompa. E, tak, gram już. Gram, gram, gram. E, szczerze mówiąc, ja bym to rzucił tutaj. No właśnie. Wystawimy sobie tak te jednostki i zobaczymy, czy damy radę sobie je pokonać. Chyba jednak tak. Teraz jesteśmy o wiele mocniejsi. A gdzie ona tam poszła? Halo? Proszę pani. Gdzie ty tam poszłaś? No dobra, ale <laughs> teraz mamy jedną ten, jedną postać. Tu nie ma limitu czasu tak w ogóle i teraz ta jedna jednostka będzie starała się... No a to spoko. Myślałem, że to pójdzie wolniej. E, gram na iPadzie. Na iPadzie gram, czyli system iOS. Nie gram na Androidzie. Jeżeli ktoś by pytał. To jest iOS. No i proszę, przeszliśmy to. Ja sobie dam może ten mikrofon troszkę niżej. Tak, gram na iOSie. E, iPadzie z systemem iOS. Ok, możemy ulepszyć teraz nasze jednostki i dostaliśmy tego zbrojnego, tarczę, shield, tarczę. Um, dobra, mamy troszkę monet i możemy teraz te jednostki ulepszać za pewnie złoto. I ok, to da nam też punkty doświadczenia. Ulepszona jednostka ma więcej zdrowia, większe obrażenia zadaje. No dobra, i plus pięć doświadczenia dostajemy i a drugi poziom od razu dostaliśmy i za to dostajemy gemy. Now you can, e, teraz możesz ulepszyć swoją H Q, czyli headquarters, czyli taką bazę dowodzenia, czyli dostaniemy jakby nowe jednostki. Patrzcie, tutaj możemy znaleźć te karty. Ulepszamy bazę, więcej złota na godzinę, więcej możemy pomieścić tego złota i jakieś nowe jednostki możemy sobie tutaj zdobyć. You can, y, mogę dostać teraz choppera. Rat, upgrade it, ok, czyli musimy ulepszyć naszego choppera, czyli ten e, no, śmigłowiec. Teraz możemy mieć pięć jednostek i pięć, pięć jednostek, które bronią i pięć jednostek, które atakują.
E, poradnik jak pobrać macie za, zawsze na, na tym, na YouTubie. Nie będę robił takiego poradnika, e, bo możecie sobie wyszukać. Ja gram na i, iOS, czyli na iPadzie systemem iOS. Dobra, sprawdźmy tutaj. No, dźwięki są, ale coś, słuchajcie, mnie one nie działają. Nie wiem czemu. Ale co, co zrobić? Dobra, możemy też tutaj ulepszyć kolejną jednostkę. Mamy troszkę złota, więc czemu nie? Piczerkę sobie ulepszymy. Więcej obrażeń będzie zadawać, ma więcej punktów życia. E, super. I teraz tak. E, my tu możemy też Gold Mine gets A K. Ok, czyli my możemy swoje kopalnie, ale pójdziemy zaatakować teraz. Mamy troszkę tych jednostek, e, więc spróbujemy podziałać coś, tylko nie mogę zaatakować nikogo. A dlaczego? Czekajcie. Tu wszystkie te jednostki poszły. Czyli tu nam brakuje tego i teraz możemy zaatakować. Ok, teraz te jednostki idą. Tak, mam y, dziobaku iOS-a. E, Cyprianek pobrałem. Let's training, uh, training base. When you're ready, welcome to the Rush Wars. Ok. Place your troops. Ok, czyli tu patrzcie, mają wieżę teraz. No, może być ciekawie. Na pewno co zrobimy, to wystawimy te jednostki. I tutaj z tyłu może, tak. I sprawdzimy, jak to podziała. No i wystawmy kolejne. E, ok. Dobra, ci idą z przodu. Mam nadzieję, że te jednostki się nie podzielą. Gdzie wyjdziecie? No halo. Dobra, zrzućmy to tak. Troszkę słabo. Słuchajcie, wyszło. I gdzie wy tutaj atakujecie? No co za ludzie. Dobra, jednak wygramy. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej. Cześć Kacper, dzień dobry, witajcie. Na iOSie gram, żeby tutaj, powtarzam to milion razy, ale no chyba nikt nie, niektórzy nie słyszą. Dobra, trzy expa i mamy skrzynkę, dostajemy, uuu, patrzcie, nowa karta, Hot Shot. Super. E, Brot T V, proszę bardzo. Nowa liga, banan. <laughs> Bananowa liga, dobrze. Okej. Okay. Gold mine, teraz mamy jakieś defense, okej. You found a gold mine. Okej, czyli ta kopalnia złota produkuje złoto i możemy zdobyć jakieś gwiazdki. Place defense, czyli my musimy bronić tutaj, tak? Tej bazy. Aha, i te jednostki możemy tu rozstawić. Ale żeby nie było tak prosto, to tu są te baryłki. Może być problem. Dobra, jak to ustawić, słuchajcie?
Bo tędy mogą przejść i tędy. Ja bym dał te jednostki tak. Te, które rzucają tutaj. Naszego gościa tutaj. Ok, będziemy tutaj notyfikować, notyfikacje dostawać, tylko ten dźwięk mnie przeraża. Czemu ja tu dźwięku nie dostaję, to, to nie wiem. Będę musiał zrestartować sobie e, aplikację. No i tu mamy naszą kopalnię. Na razie widzicie ją, bronimy ją. To jakoś inaczej poustawiam. Mamy e, paczki kart, możemy sobie je kupić z tego co widzę. Tu mamy złoto, e, gemy. E, tu mamy jakby Team Dominate, Find Team. Możemy, mogę dołączyć do jakiejś drużyny, to jeszcze nie teraz. E, Teams e, Locked, czyli drużyny są zablokowane. To jest moja liga, za którego dostajemy ten pieniądze. Cześć Roman, dzień dobry. Tu mamy tą skrzynkę, możemy otworzyć sobie, dostaniemy jakieś karty. Patrzcie, wieżę dostałem. U, elegancko. Jakieś upgrade'y dostępne, ale czy ja mogę... Magomet, defense, patrzcie. Ktoś mnie zaatakował z tego co widzę. Da się to poszerzyć? Chyba przegrałem to, tak mi się wydaje. A nie, wygraliśmy to chyba. Zobaczcie, wygraliśmy to. Czyli defensywa, defensywa nam poszła dobrze. Mamy dwie gwiazdki. Co to jest tutaj? So what did tell you about us? <laughs> Co to jest w ogóle? At the end of the battle, unset card gets turned into bonus gold. Okej, tu jakieś podpowiedzi dostajemy. E, tu jest defense. Mamy mortar, który możemy umieścić. Ja się zastanawiam, czy ja bym czasem tutaj tego działka nie mógł umieścić. Możemy też to sklirować. Patrzcie, działko by było spoko. E, I to działko damy tak. E, potem naszego truperka tu. I teraz tak, no brakuje nam chyba. Mogę jeszcze coś umieścić? Z tego co widzę, to mogę. Dobra, zobaczymy jak to będzie działać. <clears throat> Na iOSie zainstalowałem na iPadzie tę grę. Dobra, ulepszmy sobie w takim razie naszą kartę. No. I tak to wygląda, słuchajcie. Będziemy sobie grali w to cały czas. Zachęcam.